Wiadomości sportowe.
Marta Walaszczyk, witam i zapraszam na serwis sportowy. Jose Maria Bakero, trener, który może zapewnić sukces, czy też wielka pomyłka zarządu KKS Lech Poznań. Jak wygląda relacja na linii trener-kibice? Materiał na ten temat przygotował dla nas Bartłomiej Tokarski.
Po nieudanym w zeszłym sezonie i niezakwalifikowaniu się do europejskich pucharów, kibice oczekiwali zmiany na stanowisku trenera Lecha Poznań. Jednakże zarząd pozostał obojętny na krytyczne głosy ze strony kibiców, dając pełne wotum zaufania dla Bakero i o dziwo nowy sezon rozpoczął się nad wyraz dobrze dla poznańskiego zespołu. Sensowna gra, przy tym szalenie efektowna i skuteczna, wlała w serca sympatyków nadzieję, że może jednak jest to odpowiednia osoba na tym stanowisku. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna. Ostatnie 5 kolejek to istna amnezja, jeśli chodzi o zdobywanie bramek. 3 bezbramkowe remisy, 2 porażki, w tym ta ostatnia na własnym boisku z łódzkim Widzewem, po beznadziejnej i pozbawionej jakiegokolwiek sensu grze wywołało furię wśród kibiców. Na stadionie można było słyszeć gwizdy, okrzyki przeciwko Bakero oraz słynne hiszpańskie pożegnanie za pomocą białych chusteczek, które dały wyraz ogromnej dezaprobaty i niezadowolenia ze strony kibiców. Jakie jest najlepsze rozwiązanie w zaistniałej sytuacji? Otóż zbliża się koniec rundy jesiennej i według wielu jest to najlepszy moment na jakiekolwiek zmiany. W historii piłki nożnej było wiele przykładów na to, że kibice znacząco mogą wpłynąć na decyzję zarządu. Jednak nie tym razem. Po walnym zgromadzeniu wbrew woli kibiców Jose Maria Bakero pozostanie na ławce trenerskiej Kolejorza, lecz status jego stanowiska oznaczony został jako niepewny. Dla Radia Rotunda Bartłomiej Tokarski.
Lech Poznań przegrał w ramach 15. kolejki T-Mobile Ekstraklasy z Widzewem Łódź 0-1. O szczegółach Jędrzej Janus.
Lech Poznań po bezbarwnej drugiej połowie odniósł porażkę na własne życzenie. Z przebiegu spotkania jedynie mogą być zadowoleni piłkarze Widzewa. Maciej Mielcarz cieszy się ze zdobytych trzech oczek.
Nie każdy wygrywa w Poznaniu i nie dość często Lech tutaj traci punkty, tak więc cieszymy się.
Natomiast piłkarze Lecha Poznań dokładnie analizowali ten mecz i zdaniem wiedzą, co zrobili źle.
Sergiej Krywiec. No problem, że to, co nie strzelili i tak wyszło, że jak nie strzelamy, to nam jakby odpada ta chęć, odpada ta agresja.
Ale już teraz myślą o sobotnim spotkaniu z ŁKS-em i będą starali się wyeliminować błędy z wcześniejszych spotkań.
No, nie za bardzo ja tak podchodzę do ŁKS-a. Teraz w tej chwili wszyscy skupiamy się na swoją grę, na swój zespół. Nie obchodzi nas ŁKS.
Mecz Lecha Poznań z ŁKS-em Łódź już w sobotę o 18:00. Sport to nie zawsze wielkie pieniądze i sławy z pierwszych stron gazet. Wielu z nas regularnie ćwiczy dla dobrego zdrowia i samopoczucia. Jednak aura coraz mniej sprzyja aktywności fizycznej i na świeżym powietrzu. Sprawdziliśmy, jak poznaniacy sobie z tym radzą i zachowują sprawność zimą.
Uprawiam boks, chodzę na basen i jeszcze w międzyczasie uprawiam kolarstwo, nawet zimą.
Proszę pana, ruch po schodach na trzecie piętro codziennie. Kilka razy w tą i w tamtą wystarcza.
Na pierwszym roku to WF, jakiś tenis stołowy, siłownia, a teraz to już nie.
Staram się raz w tygodniu pójść na basen, na siłownię.
Nie dbam. Z braku czasu i z braku silnej woli.
Tłusty krem na buzię i Spacerek.
spacer. No rowerem zimą, no albo z psem, no to już musowo, nie? <laughs> Nie no, ja tam czy jest zawierucha, czy nie, to zawsze wychodzę. Muszę być, ja tam w domu nie usiedzę długo.
Mam labradora, fajne są spacery z pieskiem, można dziewczyny na to poderwać.
Wypowiedzi zbierał Błażej Daracz. PBG Basket Poznań niestety odniósł szóstą porażkę z rzędu i nie zdołał pokonać wielokrotnego mistrza Polski, drużynę Śląska Wrocław na własnym parkiecie. Pomimo walki do samego końca, do wyłonienia zwycięzcy była potrzebna dogrywka. Poznańska drużyna uległa wrocławianom 101-106. Poznaniakom nie zdołał pomóc najskuteczniejszy zawodnik Basket Poznań, Micić, który zdobył w tym meczu 25 punktów. Poznańska drużyna nie potrafi wygrać meczu od 30 października. Kibice zaczynają pytać, co dalej z klubem i wywierają coraz większy nacisk na koszykarzy i trenera. Basket Poznań najwyraźniej nie jest w stanie przeciwstawić się rywalom i nakreślić skutecznej taktyki, by przerwać złą passę. Głodni nowych informacji? Zapraszamy za tydzień.